Hejka, dziś będziemy grać w pizzę. Chodzimy. I musimy tu, o to chodzi w tym, że musimy tu robić pizzę taką, jak, taką jaką oni chcą. No i takie różne, a później programy może w jakąś inną grę, bo pre, w sumie ma tu więcej gier, ale na razie gram tylko w jedną, a później będę grać takie już inne. A na razie gram w jedną, a tak to jak nie mam co robić, to gram w jedną. pięć minut, drugą, pięć minut, mam dzień dziesiąty, rozdział pierwszy. Nowa pizzeria jest otwarta od kilku tygodni, mamy lokalny przegląd. Zaoszczędź sobie czasu, jak nie masz robić, jak masz robić taką pizzę, którą mogę zrobić w domu z kartonu i czubków. Z tych źródeł popularność pizzy wśród bezdomnych rośnie po tym, jak tajemniczy bezdomny zbudował schronisko z pudełek od pizzy. Od naszego sponsora krzesła Karlie, wypróbuj nasze fotele i za zrelaksuj stopy. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Mm. Dobra, trzeba podać kwiatka najpierw. Dziękuję za tą pizzę. Mama powiedziała, żeby ci to dała. Okej. Mam dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć. Zrobię pizzę, którą będzie idealnym bakłażanem. Okej. Ciasto. Mm. Bakłażan mi już się kończył, już jest na czerwonym. Więc <coughs> będę musiał zaoszczędzić trochę, przepraszam za kaszel i za katar, ale no, jestem trochę zbytnio chory. Robimy, dajemy i po prostu dajemy. Dzięki, okej. Jestem tutaj, aby wypróbować ten nowy składnik, o którym słyszałem. Cztery kawałki włóż do pizzy dwa razy. A, na cztery kawałki, okej. Mm. No, bo mamy nową pizzę ogólnie, która się nazywa Rozdaik. Rozdaik.
A ją dobrze przypiec, dwa razy do pieca i pokroić na cztery kawałki. Okay. Źle, tego nie miało być. Przypieczone chyba. I czy mogę dostać pizzę z dużymi fioletowymi, pomidor fioletowymi pomidorami? Okej. Okay. Mm. Co tu się znowu świeci? Osiągnięcia. O, mam sześć diamentów. Mm. Pizza, ser, bakłażan. O, mało tego dajemy. Okej. Okej. Okay. Czy mogę dostać dwie pizzę z dużymi fioletowymi bakłażanami? Pomidorami? Pomidorami. Dobra, dwie duże pizze, to po co ja? Dobra. Ech, zjem to chyba. Aha, bo on chciał czerwone pomidory, a czerwone pomidorów już nie weszły. Hej, nienawidzę pizzy. No okej. Po co mi to przychodzisz mówić? Cześć, mogę ci, mogę cię prosić o przysługę. Chcę zamówić pizzę pepperoni, ale nie chcę... Nie, nie jest... Nie, nie chcę na niej sera. Okej, czyli chcę sos i ser. Czekaj. Yy, no nie sera. Ona nie chce na niej sera, ale chce pepperoni, okej. Pepperoni jest dużo, więc możemy sobie trochę przesadzić, ale też nie tak za bardzo. Okej. Mm.
Teraz idziemy na inną grę. Tak, okej. To papa. Super, że ci okradł. Mm. Teraz idziemy w, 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 w. Czekaj, co to za gry? Mm. Dobra, tutaj nie ma nic, to nie też nie. No to można sobie grać trochę Robloxa. A w następnym odcinku będziemy oglądać TikToka i nie wiem, co jeszcze, może Brain Test. Ale to zobaczę jeszcze jutro albo dzisiaj może jeszcze nagram. Już jeszcze dzisiaj wstawię. Okej, poczekajcie, muszę się to załączyć. Wszystko wyszła podobnież nowa gra. Tylko nie pamiętam, jak ona się nazywa. No ogólnie wyszła jakaś nowa gra na Robloxa, tak niektórzy na TikToku mówili. Blowek na TikToku tak mówił, że nowa gra weszła. Ale nie sprawdzałem tego, to było chyba dwa dni temu czy trzy dni temu na Robloxa, ale ja po prostu mm, nie gram w Robloxa tak co dzień. Tu macie moją nazwę. E, I właśnie Tycząc, ja bym chciał U F O Tycząc pograć. A poczekaj, jaka nowa gra weszła. O! Poczekajcie, poczekajcie, to jest ta Ninja Legends, tak mówił. E, ale no, czy to jest prawda? Nie wiem, szczerze. U F O Tycząc. U F O Tycząc. Coś tam nie. Tak. Będziemy dzisiaj, dzisiaj albo jutro wstawię filmik, jak po prostu będę robił tam jakby u mnie, nie na podwórku. No po prostu jakby na ogródku. O, tak można by to rzec. Zobaczycie taką pracę, jak, jak ja tam sprzątam, czy coś takiego. Jak robię szambo. O, tak, mogę powiedzieć to. Więc no, szybciej się rób to szybciej się tworzy. Ja tylko ja jestem sam. I mi się coś nie czytała. Jak jestem sam, to wychodzę i kończę odcinek.
Ek, ek, ek. Ek, ek, ek. No okej, to ja kończę odcinek. Um, jeszcze nagram drugi. A to gdzieś tak za dwie, trzy godziny, więc no. Na razie. Do zobaczenia później. Elo.